Witam bardzo serdecznie, Mateusz z tej strony Happy Room. Wprowadziło nowego patcha. Jest to taki śmieszny patch, w którym musimy wybić jak najwyżej naszego ludzika. Boże, już zapomniałem, jak on się nazywał. Jak ja go nazwałem? Ludzie, przypomnijcie mi, jak ja go nazwałem w komentarzu, bo ja już nawet nie pamiętam. Tak dawno nagrywałem Happy Room, że wszystko mi powypadało z głowy. No dobra, polega to na tym, im wyżej, tym lepiej. No i sam jestem ciekaw, jakby to można było zrobić w jakiś taki najfajniejszy sposób, bo tutaj są jakieś rzeczy nowe, których ja nie mam odblokowanych. Nie wiem za bardzo, w jaki sposób je odblokować, bo zresztą tutaj nawet nie ma tego w tych ulepszeniach. Tych przedmiotów nie można jakby ulepszyć, może one są zablokowane na stałe, może ich jeszcze nie ma. No dobra. W każdym razie musimy coś wymyślić. Musimy zrobić coś, co wystrzeli go w powietrze. Tylko co to może być? Zastanówmy się przez chwilę. Najprostsze. <laughs> Uwaga. Woohoo! Nowy rekord Polski. 6 metrów. No, moi drodzy, 6 metrów to jest bardzo, bardzo dużo. Tylko no, XD. Nie oszukujmy się, to nie o to w tym chodzi, żeby go tutaj na trampolinie podbijać, ale no może to być też. Może to być też trampolina. Tylko trampolina nie wystrzeli go na miliard kilometrów. Mam takie dziwne wrażenie. Chyba że coś z rakietą. Tutaj były te fajne rakiety. Gdzie one są? Co to jest? Co to są za przedmioty? Nie da się ich tutaj... Trzeba użyć klocka. Pyk, tego klocka. Ale jak to zrobić? Jakby postawić ten klocek, bo tylko jeden jest ten klocek, nie? I na niego postawić rakietę. Gdzie są rakiety? Dobra, tu są rakiety. Pyk, pyk, pyk. Uwaga. No nawet można też w drugą stronę. Okej, myślałem, że to tylko do góry. Maksymalna wysokość 6 metrów, a teraz 40... O! Patrzcie. Patrzcie! Bijemy rekordy! 80 metrów powinno być zapisane. No, wydaje się całkiem good. No dobra, to może się pobawimy, żeby to wystrzeliło go w, nie wiem, w którąś ze stron. Może teraz w prawą stronę damy. Pyk. Pyk. Jeżeli to go walnie gdzieś po ziemi, możemy liczyć na to, że spotka się z tymi rakietami. Co wy myślicie o tym? Myślicie, że to jest dobry rekord? Że to jest dobra rzecz? Niech lecą tamte. No nie no! Teraz dopiero doleciały. Zaraz coś z tym musimy zrobić. Jakaś super technika. Bo to okazuje się być useless trochę. Ale możemy poustawiać wszędzie tutaj miny. Zobaczymy, co się stanie, jak on w nie wpadnie. Wiadomo, wybuchnie, ale z jakim skutkiem?
Takim beznadziejnym, dobra. Przyjąłem to do wiadomości. Dobra, zrobiłem taką głupotkę. Zobaczcie, to wpadnie na niego. On to wszystko złapie. Odbije się w prawo. No i zaraz się zobaczy, gdzie poleci. Mała tutaj poprawka, bo niestety walnął w tamten przedmiot. Dlaczego on się zatrzymał tak z dupy? Coś tam się wydarzyło. Ach, te bomby go tutaj. Masakracja. Dobra, może teraz się uda. Szybko bomby. Dawać bomby! Dobrze. Aha. Aha, nie, no to się zapisuje jednak. Dobra, to się zapisuje pomimo tego wszystkiego. To ja mogę poczekać. Równie dobrze. Chyba że już żadne nie lecą rakiety. Dobra. Damy sobie te antygrawitacyjne, żeby on tak leciał, tak swobodnie, prawda? I może ustawimy... A, rakiety można na ziemi było ustawiać. No tak, dobra. Coś z tego się wymyśli. To... Może to go wyrzuci w powietrze bardzo wysoko. Co ty myślicie? Nie! Dobra, może to go wystrzeli ładnie, bo to ma moc dużą. Zobaczcie, jakby tak to poustawiać tutaj sobie wszędzie. Okej. I teraz... Aż mój pies, kurde, zaszczekał sobie. Zobaczcie, jak ładnie skoczył. 59 metrów. No nie jest to jakiś rekord polski. Aczkolwiek, no... Nie wiem, czy to też było potrzebne tutaj. <laughs> Więc będzie sobie szczekał teraz tak. On jeszcze jest, wiecie, szczeniaczkiem i tak śmiesznie szczeka takie. I można się pośmiać, bardzo zabawne to jest, nie? Jak się piesek śmieje. Śmieje, szczeka. Czarna dziura, nie, czarna dziura nam się nie przyda. No dobra, zobaczymy, gdzie to samo nas wybije. Może jakiś nowy rekord? Nie, teraz nie pykło tak dobrze. Dobra. A coś takiego. Widziałem to w workshopie. Jestem bardzo ciekaw, jak to działa. Na jakiej zasadzie? No niezbyt dobre. Popatrzyłem sobie na workshop, jak wyglądają tam mapki i myślałem, że no nie wiem, będą jakieś zajebiste. To jest bardzo podobne do tego, co ja sam stworzyłem. O! Teraz uderzyło lepiej, tak jakby. Ale czy to pobiło rekord? Czy to jest nowy rekord? 52, najlepiej 59, czyli nie. Możemy sobie jeszcze popróbować parę razy tak wystrzelić go tym samym, ale nie wiem, czy to coś da. No nie, 50 to jest max. No nie wiem, jakby to zrobić, ludzie. Nie wiem, nie mam pomysłu jakiegoś dobrego. O! Nie no, 55, dobra, tutaj za dużo się nie zmieni. Nic nie będzie lepiej praktycznie, cały czas będzie w podobnym zakresie to wylatywało. Więc sobie popatrzę na coś innego. Dobra. A co powiecie na coś takiego? Co powiecie na wielki pokój pełen min? Pewnie mi zlaguje, chyba że to naprawili. Uwaga. Nie wiem kompletnie, co się stało. Czy się odetnie? Nie wiem. O, chyba się odcięło, ale gdzie jest mój ludzik? Aha.
Umarł. Tym razem lepiej się potoczy to wszystko. Jestem bardzo ciekaw, co się dzieje w momencie, kiedy to się tak zacina. Dawaj, leć na sam szczyt, na księżyc, czy na coś tam. Takie są opisy mapek. To the moon, ale ja nie widzę, żeby on leciał gdziekolwiek w stronę nawet księżyca. Oż ty w życiu. Kiedy to się stało? Co się stało? 232 metry, czyli jednak da się na ten księżyc dolecieć. Wow, czyli musimy próbować za każdym razem powtórzyć coś takiego? Szkoda, że to tak laguje. Może na mniejszej prędkości nie będzie tak lagował, na przykład na 0,05 albo 0,25. Jakbym doleciał do księżyca, byłoby fajnie w sumie tak. O, tak sobie polecieć na księżyc. Tylko teraz raczej nie pyknie, chociaż kto go tam wie. Już nie wiadomo, co tam się z nim dzieje. Nie, no tym razem nie pykło. Patrzcie, dobra, wezmę sobie na taką najwolniejszą możliwą prędkość. O, to nie laguje teraz. Możemy się przypatrzeć, co dokładnie się z nim dzieje. To chyba tylko na prędkości razy 2 się tak ścina. O, na pół też działa. Jak wtedy on poleciał na ten księżyc? To znaczy w stronę tego księżyca. O, może w ten sposób. Nie no, to jest 80 metrów, dupa. Tutaj na samym szczycie jest księżyc. Musi nam się udać. Leć, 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 leć! 170 metrów. Dwie... Ajajaj. Na jakim farcie, jak to dziwnie działa. Nie wiem, jak poprawić ten rekord. Nie wiem, jak wyżej polecieć. Faktycznie to może być najlepsza technika, ale czy na pewno? Dawaj, chcę zaśpiewać piosenkę Rozpędzeni prosto w stronę księżyca. Czy to by się mogło udać teraz? Nie, za mało. Ale nowy rekord jest. Rozpędzeni prosto w stronę księżyca. 244 metry. It's not that bad. Ja się na razie nie będę bawił w odległość od lewej, od prawej i tak dalej. Chcę po prostu dolecieć do księżyca. Za miliardem razy. To jest ten pokój, który sprawi, że dolecimy. Sprawi, że wreszcie osiągniemy ten sukces, na który zasłużyliśmy. Sprawi, że nasz zombik doleci prosto w stronę księżyca. Oj, to chyba nie będzie ta runda. Wow, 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 wow. Co się stało i kiedy to się stało? Kiedy on nagle wskoczył na te 300 metrów? Nie wiem. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Ale 322 metry. To jest nasz nowy rekord. I mam wrażenie, że 350 być może. 350 to jest księżyc.
Kurde, cały czas patrzę na tego zombika. Patrzę, co się z nim dzieje tutaj. Jak on fajnie w tym spowolnionym tempie wybucha. Ale widzicie, że to być może jest to podejście. Znaczy, ten pokój. Ja myślę, że on ma szansę coś takiego zrobić. No teraz już nie, bo chyba ten jego kadłubek to... No właśnie. No, tak tylko go wystrzeliło, ale to trochę dupa. Jeszcze raz. Może to teraz. Zobaczcie, jak on idealnie leci przez wszystkie bombki. Wystrzeliło go w powietrze. Bardzo wysoko. Leć, leć! Ponad niebiosa, ale to... To nie jest to. To jest... A może? Zobaczcie, jak sobie leci. Gravitation. 300 metrów, 315, no i 316 to było max. I spada teraz na dół. A, tak blisko. Leć, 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 leć! Tak, tak! Mamy to! Mamy to! 379 metrów! A myślałem, że to się jakoś kończy, jak dolecimy do księżyca, ale nie. Wow, tego się nie spodziewałem, zrobiliśmy to. Zajebista robota. Oj, aż wyszedłem na pulpit. Żółw dla was i dla mnie. W końcu się udało. Jestem ciekaw, jak w takim razie zrobić to, żebym jak najdalej poleciał w lewą bądź w prawą stronę. Tym się może zajmiemy w następnych odcinkach, bo teraz jest już wszystko, co chciałem zrobić. Doleciliśmy na księżyc. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!